Hej, witam Was kochani w moim kolejnym nagraniu. W końcu zebrałam się, żeby nagrać to, na czym mi tak bardzo zależało. Czyli dzisiejszy odcinek będzie o tym, czego nie mówić do osoby, która przechodzi załamanie nerwowe, depresję, czy jakiekolwiek podobne stany psychiczne. Podzielę to na dwa odcinki, żeby nie było za długie, żeby Wam się to dobrze oglądało. Tym razem się troszkę przygotowałam, zrobiłam sobie notatki maleńkie. Będę się tutaj też odnosić do swojego doświadczenia, głównie do swojego doświadczenia, ale też gdzieś do tego, gdzie się też uczę i słyszę pewne rzeczy, więc też wykorzystam tutaj pewną wiedzę zaczerpniętą też z takich ogólnych psychologicznych może zagadnień czy terapeutycznych. Więc zaczynając. Zacznę może tak szybciutko tylko o tym, jak czuje się osoba z depresją. Osoba z depresją się nie czuje. Osoba z depresją się nie czuje. Są różne, też pamiętajmy o tym, że ja tutaj mówię głównie o swoim przypadku, ale są różne natężenia depresji. Nie wiem, czy już o tym wspomniałam, czy nie. Więc nie zawsze jest to tak bardzo mocno zauważalne, jak było to u mnie. Nie każdy otwarcie o tym mówi. Nie każdy nawet jest świadomy tego, że cierpi na depresję. To jest też bardzo ważna rzecz, więc przede wszystkim, jeżeli jesteś osobą, która jest bliska tej osobie, która ma jakieś problemy, bądź jest zbyt długo smutna, albo wydaje ci się, że coś się z nią dzieje, zacznijmy od tego, że się nie obwiniaj. To nie jest twoja wina. To jest najważniejsza rzecz, którą musisz pamiętać. Ty nic nie zrobiłeś źle. I nawet jeżeli teraz tutaj powiem, czego nie mówić, a ty poczujesz, że jesteś osobą, która to używała, to powiem ci teraz z tego miejsca, ja też słyszałam te rzeczy, ale ja z całego serca jestem przekonana, że każda osoba, która użyła jakiegokolwiek z tych zwrotów, robiła to nieświadomie, robiła to dlatego, że chciała mi pomóc. I ja też wierzę, że ty jesteś tą osobą, która z całego serca chciała pomóc, ale nie miałaś wiedzy, nie wiedziałaś jak i robiłaś to najlepiej, jak potrafiłaś i to jest bardzo ważne. I uwierz mi, osoba, której próbujesz pomóc, prędzej czy później będzie o tym wiedziała, nawet jeżeli w danym momencie to do niej nie dotrze. Więc to może tyle z tego. I Taka chyba jeszcze jedna rzecz dla osoby, która żyje bądź jest gdzieś w pobliżu, to jest trudne też i dla Ciebie. Ta sytuacja jest trudna nie tylko dla osoby, która cierpi na depresję, ale dla osoby, która jest przy niej, opiekuje się nią. Ona jest trudna dla obydwu stron, dlatego może zaopiekuj się sobą, zadbaj o siebie, też znajdź czas dla siebie przede wszystkim, żebyś mógł gdzieś tam złapać balans tego wszystkiego. I taka pierwsza rzecz, nie umniejszaj i nie neguj uczuć danej osoby. Jeśli ona ci mówi, jak beznadziejnie się czuje, to nie mów jej, że tak się nie czuje. Bo nie możesz tego wiedzieć. Jeżeli osoba się przed tobą otwiera i zaczyna opowiadać, po prostu posłuchaj. Kolejna rzecz, która taka ważna, uważaj na ton swojej mowy, nie umoralniaj i nie używaj też tonu takiego i widzicie, nie mogę mówić, takiego umoralniającego. Pięknie mi to wyszło. No, mam nadzieję, że ktoś z Was potrafi to ładnie lepiej <laughs> wymówić niż ja. Wstrzymuj się od kąśliwych uwag. Wiem, że niektórzy chcą rozładować sytuację żartem i taką uszczypliwością. Staraj się tego nie robić. I teraz to, co ja słyszałam najczęściej. Ogarnij się. Jeżeli bym mogła się ogarnąć, myślisz, że tkwiąc w takim uczuciu nie zrobiłabym tego? Więc to jest, pamiętajmy o tym, to jest choroba. Tak? Ta osoba, gdyby mogła się ogarnąć, wybrałaby szczęście, a nie brak ogarnięcia się. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, ja tutaj się cały czas posiłkuję, więc widzicie, że zerkam na to, są moje, zerkam do swoich notatek, mam takie malutkie. Weź się w garść. Też słyszałam. Co to sprawiło? Sprawiło to, że przy tych osobach, które chciały, żebym wzięła się w garść, więcej udawałam. Więcej zakładałam maski, bo nie mogłam już słyszeć tego, że mam się wziąć w garść i tego, że nie jestem usłyszana, że mam wrażenie, że ja mówię, a ludzie mnie nie słyszą. Nie przejmuj się. To jest też super, no nie, weź się nie przejmuj, tak? Nie potrafiłam nawet na to odpowiedzieć. Początkowo jeszcze gdzieś tam próbowałam się tłumaczyć, później przestałam. Gdybym mogła się nie przejmować, to bym się nie przejmowała, prawda? Więc tego nie mówimy. Przestań użalać się nad sobą. Może nie usłyszałam tego w tej formie, ale bardzo podobnie usłyszałam, robisz z siebie ofiarę, stawiasz się w pozycji ofiary. I może dzięki temu, że ja gdzieś mam jakąś wiedzę, to aż tak mi nie uderzyło i gdzieś tam przesunęło moją myśl w tym, w czym jest ta ofiara i tak dalej, ale totalnie nie ogarnęłam. Pogłębiało to moje złe samopoczucie i rzeczywiście przytakiwałam, tak, jestem ofiarą, jestem beznadziejna, tak? To tylko potwierdzało moje złe samopoczucie.
Więc kolejne. Każdy tak ma. Każdy ma lepsze i gorsze dni. Dziś jest ci źle, jutro będzie dobrze. Halo? Ja mam już tak od paru lat. Może mniej to zauważałeś? Może tego nie zauważasz, bo nie było aż to takie silne? Akurat ja o tym mówiłam, że mam depresję, szukając pomocy może takiej bardzo niefajnej, ale każdy ma gorsze i lepsze momenty. Tego też nie mówimy. Ćwicz, ćwiczenia pomagają. Ho! Ile lekarzy mi to powiedziało. Próbowałam, robiłam podejścia. Czasem może lepiej się poczułam, czasem gorzej, może gdzieś się lepiej spało, ale nie zatrzymało to mojej depresji. Tak, ćwiczenia są bardzo ważne przy jakichś początkach, stanach depresyjnych, to może wesprzeć. Później już jak postanowiłam, że będę ćwiczyć, to mnie wspomogło, to prawda, ale nie mówimy tego do tej osoby, ćwicz i będzie ci lepiej. Nie w tej formie. Nie dbasz o siebie. Też to usłyszałam, za mało jesz, jakbyś lepiej jadła, brakowało mi słów. I jak bardzo doceniam to, że chciano mi pomóc, a ja nie mogłam jeść. Nie mogłam. Po prostu to tylko bardziej mnie wciskało w moją beznadziejną sytuację. Musisz się z tego otrząsnąć. Nie mówimy. Przede wszystkim ja nic nie muszę, nikt nic nie musi, a po drugie to nie pomaga. Inni mają gorzej. Ho! Super, nie? Może i mają, ale to też nie pomaga. To, jak ja to słyszałam, czułam się jako osoba niewdzięczna, że nie mam prawa czuć tego, co czuję, tego bólu całego, bo skoro inni mają gorzej, no tak, no inni mają gorzej, wszyscy chcieliby być w mojej sytuacji. Co ja czułam w związku z tym? Jak jesteś taka beznadziejna, to po co w ogóle istniejesz? Inni mają gorzej, a ty narzekasz. Tego nie mówimy. O! Co ci jest? Czy coś się stało? Coś ty taki znowu smutny. Co ty taka znowu smutna? Bardzo podobne rzeczy słyszałam. Mimo że powiedziałam komuś, że mam zły dzień, mimo że powiedziałam komuś, jaki mam problem, i nagle jak ucichłam, gdzieś się wycofywałam, wyłączałam, bądź zamykałam się w swoim świecie, bo inaczej nie umiałam, tak? To była jedna chyba z pierwszych moich metod, wyłączanie się. I padało pytanie, czy coś się stało? Co ty znowu taka smutna?
Jestem cały czas smutna, nie zawsze to po mnie widać. Czasami bardziej jest to widoczne, kiedy się wyłączę. Kiedy czasami jest bardziej widoczne, bo gdzieś ktoś zauważył łzę w moim oku. Czasami ktoś zauważy, że może przez dłuższy czas już nie ma ze mną kontaktu, z nikim nie odzywam się, czytam książkę, jeżeli jeszcze mogłam czytać, wyłączam się totalnie i nie mam siły wyjść. I wtedy, no co, czy coś się stało nowego? Nie. Nic nowego nie stało się. Jestem chora. To jest depresja. Albo stało się dokładnie to samo, co Ci powiedziałam wcześniej. Nic się po prostu od tamtej pory nie zmieniło. Więc tego też nie mówimy. To bardzo pogłębia cierpienie. Nie mówimy tego. Akurat tego nie usłyszałam bodajże, ale postanowiłam to wpisać, bo może ktoś z Was słyszał, jak gdzieś tam się obiłam z tym sformułowaniem wiecznie masz problem. No tak to jest, jeżeli osoba ma depresję, to ma problem. I powiedzenie, przypomnienie jej o tym, to nie pomaga. To nie jest wsparcie. Myśl pozytywnie. Wow. Eureka, odkryłeś Amerykę. Osoba chora na depresję to jest właśnie totalne <laughs> przeciwieństwo myśli pozytywnych. Mimo że zawsze uważałam siebie za osobę pozytywną, myślałam, że jestem optymistką do pewnego czasu, dopóki moja depresja nie zaczęła jakoś się tak we mnie rozwijać, jeszcze przed moim załamaniem nerwowym, bo ona była dosyć w takim lekkim stanie, gdzieś tam się pogłębiała, ale była do przetrwania i bardzo mało zauważalna, oprócz tego, że ja o niej gdzieś tam zauważałam ją, jak było już trudniej. Więc gdybym mogła myśleć pozytywnie, na pewno bym to zrobiła. Więc nie mów komuś, że ma myśleć pozytywnie, bo to wprowadza jeszcze większe blokady. Czy gdzieś tam w jakiejś rozmowie można by było użyć sformułowania jakiegoś takiego podobnego, delikatniej z troską, ale nie sugeruj, nie mów komuś, co ma robić, kiedy ma depresję, bo gdyby już tego nie spróbował, to by... I to zadziałałoby, to są chyba pierwsze rzeczy, to może... Myślę, że osoba, która już dłuższy czas cierpi, ona próbowała tego. Coś, co ja sama, co najciekawsze jest, też używałam, zanim byłam bardziej osobą świadomą. Wiem, co czujesz. Nie wiesz. Każdy człowiek jest inny. Tobie się wydaje, że wiesz, co czujesz, bo tak jak ja bym teraz powiedziała, że ja wiem, co czujesz, dlatego, że ja przeszłam depresję. Nie. Moje czucie depresji było moim czuciem, moim odbiorem. Mogą nas łączyć podobne schematy, mogą nas łączyć podobne doświadczenia, ale nie są one takie same. Więc prawdopodobnie mogę się domyślać, jak się czujesz, ale prawdopodobnie Nie wiem, jak się czujesz, ale z chęcią się dowiem i cię wysłucham. I spróbuję cię zrozumieć. To by było bardziej na miejscu. Trzeba żyć dalej. Albo żyj dalej, masz dla kogo żyć. Co za tym idzie, to zamyka. To zamyka, to sprawia, że przestaje osoba się otwierać, to sprawia, że się nie otwierasz, przecież nie powiesz tak naprawdę, co chodzi po twojej głowie, co tak naprawdę jest bardziej niebezpieczne, bo kiedy zostaje to tylko w twojej głowie, w mojej głowie, kiedy to zostawało, były mniejsze szanse, że można mi pomóc. Jeżeli się otwierałam i był ktoś, komu to mogłam powiedzieć, to była szansa, że to mi jeszcze powie, więc nigdy nie mów, że trzeba żyć dalej, albo że masz dla kogo żyć, bo nie na każdym etapie jest to. Na pewno masz dla kogo żyć nie jest, jest już bardziej dopasowane niż trzeba żyć dalej, ale w moim przypadku nawet i to gdzieś mnie tak blokowało. I to, co ja <laughs> najczęściej słyszałam. Masz dzieci, musisz sobie poradzić. Albo dzieci na ciebie patrzą. Sylwia, zrób coś z sobą, dzieci. To wszystko powodowało, że czułam się okropnym człowiekiem, okropną mamą, niezasługującą na miłość, osobą, która powinna usunąć się z drogi tym wszystkim ludziom jak najszybciej, bo oni wszyscy przeze mnie cierpią. Tak czułam. To już była ostatnia moja droga, zanim trafiłam, a zanim dostałam załamania nerwowego. Nawet usłyszałam, podjęłaś decyzję, że masz dzieci, więc stań na wysokości zadania, oni cię potrzebują. Nie pomogło mi to. To sprawiało, że pomyślałam sobie po raz kolejny i to tak bardziej utwierdziło we mnie już, że jakbym zniknęła z ich życia, to byliby szczęśliwsi. I może to jest, teraz ja wiem, że to jest totalnie nieadekwatne i nieprawdziwe, ale w takim momencie ja tak czułam i tak myślałam, więc tego nie mówimy. I na tym zakończę dzisiejszy odcinek. Życzę Wam wszystkiego najlepszego i powtórzę to, co zawsze powtarzam. Proszę, nie poddawaj się. Czy jesteś osobą, która cierpi, czy osobą, która jej pomaga. Trzymajcie się.